Cześć widzowie, jestem aureoks. W dzisiejszym odcinku nasza tajna baza będzie musiała przetrwać przeciwko tym wszystkim postaciom z Inside Out 2. Jest ich naprawdę mnóstwo i oprócz tego, że są zwykłe postacie, to są też rodzice tych postaci. Mam tutaj, zobaczcie, jest tak, Anger, Anxiety, Disgust, Embarrassment, Joy, jest jeszcze Envy, czyli tak, gniew, niepokój, wstręt, zakłopotanie, radość i tak dalej. Te wszystkie postacie zaatakują nas razem z Bubciem, siema Bubcio, zaatakują nas w nocy, w momencie, w którym słońce tutaj zajdzie i będzie księżyc.
O, właśnie.
Bubcio, zaczynamy przygotowania, to wszystko trzeba zmienić. Widzowie, nie może to tak wyglądać.
Weź to lepiej zamuruj tutaj.
Tak, pierwsze co, to robimy po prostu zwykłą barykadę, żeby one nam nie wchodziły i na moim następnym krokiem będzie zmiana totalnie warstwy domu. Zobaczcie, mam tutaj sobie taką siekierę, klikamy prawym, ok, zaznaczoną pozycję, klikamy tutaj lewym i wpisujemy taką komendę jak ukośnik replace wood iron i spójrzcie na to, zamieniłem mój cały domek z drewna na żelazo. Wydaje mi się, że żelazo jest naprawdę dużo lepszym budulcem, więcej przetrwa, tak? Ok, zrobimy sobie teraz od razu też naszą fundację. Trzeba to po prostu <laughs> zamienić, bo jest to zbytnio słabe. Bubcio, przygotuj naszą tajną machinę na zbroję. Zobaczycie, co to jest.
Tak jest, tak jest.
Takiego mechanizmu jeszcze serio wcześniej nie widzieliście. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, odcinki będą każdego dnia, to jest bardzo ważne. Ok, klikam sobie tutaj prawym jeszcze raz, zaznaczyliśmy pozycję. Klikam sobie tutaj lewym i wpisujemy komendę ukośnik set obsidian. I spójrzcie tylko na to. Było tutaj zwykła trawa, zwykły kamień i mamy coś takiego. No wygląda to już na starcie od razu dużo lepiej. Trzeba się streszczać, bo słoneczko już jest w tym oto miejscu i widzowie, spójrzcie na to, co tutaj mamy uszykowane. Mamy turety, czyli turet to jest coś takiego, że jak podejdzie obca jakaś osoba, która jest zła dla nas, to od razu ten turet będzie strzelał. Ja wam to zaprezentuję, jak to będzie wszystko wyglądało outside. Zrespię zombiaka i pokażę wam na przykładzie zombiaka, bo nie chcę jeszcze teraz tutaj tego włączać. Dobra, mamy turet numer 1. Odlecę sobie kawałek gdzieś mniej więcej w to miejsce, żeby wam to wszystko pokazać. I teraz tak, jestem oczywiście na Game Mode Creative, stawiamy sobie ten turret base, to jest tier 2, czyli stół numer 2. Klikamy sobie teraz ten gun turret, zobaczcie, jak to super wygląda, a jeszcze lepiej będzie strzelało, serio, zaufajcie mi. Tutaj potrzebujemy energię, czyli wsadzamy taką add-on redstone reaktor. Teraz tak, wsadzamy dużo ammo dosyć, ale oprócz tego potrzebujemy redstone'a, żeby to cały czas, widzicie, on się ładuje, zdobywa punkty mocy. Dobra, damy sobie mniej tego ammo, a więcej tego ładowania, żeby to na pewno działało. I teraz tak, respimy sobie zwykłego zombie, ok, potrzebuję. I spójrzcie tylko na to, 3, 2, 1, patrzcie! Jak to strzela! A to jest jeden z trzech turetów, które mam uszykowane. Dobra, dajmy sobie jeszcze szkielet. Zrespimy teraz więcej, zobaczymy, jak sobie to poradzi. Cyk i cyk.
Patrzcie, one się od razu podpalają. To jest, uwierzcie mi, słabszy turet. Mimo że to wygląda fajnie, naprawdę mi się podoba taki turecik, mimo że to tak wygląda, są jeszcze dużo lepsze. Okej, lecę od razu po ten drugi turet i my to wszystko uszykujemy mniej więcej na tej tajnej bazie i gdy będzie noc i te stwory nas zaatakują z Inside House 2, to wszystko będzie zużyte. Okej, też...
Już maszyna gotowa jest.
Już maszyna gotowa. Dobra, to może teraz zaprezentuję od razu widzom tą maszynę. Co ja muszę zrobić, Bubcio? Podejść tutaj i wejść i kliknąć przycisk.
Musisz do niej wejść musisz do niej. To zadziała. I tak, tak, tak.
Uwaga, 3, 2, 1, wchodzimy, klikamy i zobaczcie, co dostałem. Minigana i taką zbrojkę. Po naciśnięciu na przycisk, Bubcio też już jest uszykowany. Ej, to jest serio genialne. Dobra, chodź zaprezentujemy, jak to strzela, jakie to robi obrażenia. Nie będziemy strzelali od razu do tych postaci, bo są przyjazne póki co. Jak będzie noc, my to wszystko spróbujemy. Dobra, wiesz co, tu był jakiś konik chyba. Ja chcę do niego strzelić. 3, 2, 1.
O,
Patrzcie na to, jak go wciąga. Czekaj, ja potrzebuję jeszcze inne...
biedny osioł.
Ta, biedny. Czekaj, krówka. Ej, bo to się... Wiem, że to się jakoś inaczej niszczyło jeszcze. Jak on się rozwala. Czekaj, może jakiś creeper. Był na pewno, Bubcio, taki gun, który powodował, że te moby miały takie inne zniszczenia. Wiesz, że inaczej padały, nie? O, właśnie o tym mówię. Zobaczcie, w jaki sposób one giną. Ja cię kręcę. Przecież my z taką bronią bez żadnego problemu będziemy mogli wygrać sobie z tymi wszyscy, z całą rodziną Inside Out 2. Przynajmniej taką mamy nadzieję. Dobra, odkładam sobie to na razie. Bubcio, to będzie działało potem dalej, nie? Ja to mogę sobie usunąć z ekwipunku na razie.
Tak, tak.
Okej, super. Dobra, ty możesz przygotowywać kolejne rzeczy, które mamy, żeby jak na pewno... Ej, wiem co zrób. Zrób ten płotek ochronny tutaj. Stary, właśnie. I jeszcze jedno, co trzeba zrobić. Zaznaczam sobie tutaj prawym, zaznaczam sobie tutaj lewym, ukośnik set obsidian. Musi być ten moc mocniejszy na pewno.
U.
Tak, wygląda to zdecydowanie lepiej teraz. W ogóle odblokowałeś osiągnięcie, to nieźle.
Patrz, ja zakładam pułapki.
O, właśnie, to są fejkowe pułapki. Zobaczcie, tutaj on postawi na to bloki i teraz jak się w to wejdzie, no postaw, Bubcio, dalej, halo, coś jak się nie da, może ten, czekaj, a może teraz zróbmy undo, no i zrób teraz, spróbujmy teraz na kamieniu, powinno zadziałać.
Nie da się. Obsydian.
To są fejkowe i to idzie zamienić, tak? Dawaj, spróbuj. Idzie i teraz zobaczcie, ja sobie wejdę, jak gdyby nigdy nic będę chciał przejść i spadam, fejkowa pułapka, to jest coś niesamowitego, nie? Mam nadzieję, że dużo postaci wyeliminujemy właśnie przez oto te pułapki. Bardzo mi się to podoba. Ale dobra, chcę wam pokazać kolejnego tureta, który jest jeszcze mocniejszy. Dobra, to sobie wszystko złączmy. Incendiary turret, ok, tu już będzie naprawdę mocniejszy, lepszy. No i wszystko co lepsze, dobra, trudno. O, buduj właśnie, to są specjalne takie barykadki. Zobaczcie, jak nie wejdziemy, to one spowalniają. Świetne. Dobra, odlatujemy sobie tutaj w to miejsce, stawiamy kolejny turret. Ok, turret, jak to się nazywa? Aha, base tier 2, super. Stawiamy tego guna teraz, ok, incendiary turret. Wsadzamy sobie oczywiście nasze solar panele. Ammo i potrzebuję jeszcze redstone'a, kurczę, zapomniałem sobie zabrać, ale to nic, wezmę sobie na szybko stąd od razu.
Cyk, redstone, żeby to się ładowało. Ładuje się dosyć szybko. Dajmy jeszcze więcej, śmiało, żeby po prostu szybciej to zadziałało. I teraz tak, zombie i szkieleton. Dajmy sobie, porespmy trochę tych stworów. I zobaczcie, co ten turet będzie powodował, sorki. Tego już zniszczymy. Dobra, niech sobie te itemki leżą. I patrzcie na to. <laughs> On strzela kulami ognistymi! Ale to jest świetne! Ja cię kręcę. Co prawda trochę kitów potrzebuję, ale jednak mimo wszystko. Szkielety. Jak to niszczy! Jaki dźwięk jeszcze wydaje. Jakby jakaś prawdziwa wojna normalnie w Minecrafcie była. Dobra, jest to super, okej. Zniszczmy sobie go, już wam zaprezentowałem. Idziemy teraz postawić kolejnego tureta. Ale ich jest mnóstwo. Ja nie wiem, czy te turety i tak dalej poradzą sobie na te duże, na tych rodziców Inside Out 2. Dobra, miejmy nadzieję, że tak. Bubcio, porób trochę tych pułapek, żeby tam na pewno powpadały. Okej, tutaj odkładam to, tu mam uszykowane, dobra, i bierzemy teraz kolejny turecik. On jest najmocniejszy spośród tych wszystkich, widzowie. Redstone, okej, idziemy to postawić. Ty, zbliża się noc, jeszcze nie ma takiej pełnej. O, ja cię kręcę, musimy się, Bubcio, spieszyć. A jeszcze w planach mam do zrobienia, Jeju, co się dzieje? Nie atakują jeszcze ta.
Działka postawić.
No i za chwilę będę je stawiał, ale poczekaj.
Szybko.
Ja jeszcze w planach mam zbudowania podziemnego tureta, znaczy nie tureta, tylko podziemny tunel, który będzie nas prowadził na drugą stronę. Widzowie, takie coś również jest bardzo przydatne. Okej, dajemy sobie to tutaj, stawiamy tego. Ej, czemu nie mogę postawić? Co jest? Ty, schodzi mi, dlaczego to nie idzie? Grenade Launcher Turret. Ty, nie mogę tego postawić, a może dlatego, że nie mam tego, o, czekajcie. I teraz. Ej, ja wiem czemu! Ja cię kręcę. Turret base. Turret base. Musi być wyższy level. Tier 5 tutaj, tier 5 był potrzebny. Teraz będzie na pewno. O tak, wiedziałem, że dobrze, że ja o tym zapamiętałem, bo już bym się, kurczę, zastanawiał i rozkminiał, co ja muszę zrobić. Cyk i redstone jeszcze. Dawaj redstone'a, dawaj redstone'a szybko, bo mam do zaprezentowania mój najlepszy turret. Redstone'a, okej, cyk w ten sposób, rozkładajmy. Czy to się ładuje? Halo, halo, proszę, ładuj się. Tak, zabiera. Dobra, zabierzmy, zróbmy tak. Porozstawiamy jeszcze więcej. Jeju, co się dzieje? Ale nie ma jeszcze takiej pełnej nocy, dlatego te stwory też nie atakują. Ładuje się czy nie ładuje? Ta, ładuje, zabieram. Okej, teraz tak. Zombie, respimy sobie go, stawiamy. I patrzcie, to jest dopiero najlepszy turret. To jest ala TNT, a nawet jeszcze mocniejszy bym powiedział. Świetny, mega mi się podoba, ej, szczerze. Dobra, wszystko jest uszykowane, wszystko przetestowane. Ja wam to zaraz zaprezentuję, jak to się wszystko będzie działo na tych już mocniejszych postaciach z Inside. O, coś ty postawił! Inside Out 2. Ja cię kręcę.
Chodź, chodź, weź bronię, weź bronię.
Zrobiłeś jeszcze takie mocniejsze.
Skrzynki.
A, jeszcze mamy bronię do dyspozycji. No właśnie, i to zobaczcie ile. Wektor, laser pistol, scar jakiś. Dobra, idę jeszcze postrzelać do zwykłych zombiaków i dopiero potem, jak już za chwilę one zaatakują, Bubcio, trzeba się naprawdę uszykować. Dobra, dajmy sobie zombie jeszcze raz szybko. Chcę jeszcze pokazać widzom, jak to będzie wszystko działało. Zombie, okej. I teraz patrzcie, strzelamy z wektora. Co tu robi? Wow, na kilka strzał dosłownie znika. Dobra, zrespmy sobie jeszcze więcej. Dajmy laser pistol. Laserowe to jest.
Oh my god, co tu się dzieje? Ale to jest gigamocne. Dobra, jeszcze ostatnia broń do sprawdzenia. A nie, to już posprawdzę. Jak one zniszczają, jaki efekt zniszczenia! To jest coś serio niesamowitego! Dobra, już za kilka sekund będzie noc, więc idziemy się schować, one zaraz zaatakują. Podejrzewam, że może... Jakie drzwi w ogóle sekretne. Dobra, nasza baza jest serio super. Okej, czekamy. Dobra, uszykowałem sobie 64 pochodnie, a to dlatego, że w tym miejscu zaczynamy budować tajemne przejście na drugą stronę. I na tym... O kurde, gdzie ja się dokopałem? Poczekaj, Bubcio! Troszeczkę do góry, okej, wyjdźmy i mniej więcej gdzieś na tej wysokości zaczynamy budować do przodu. Bubcio, ty tuż za mną od razu buduj takie może tory, dzięki którym będziemy mogli przedostawać się bardzo szybko na drugą stronę.
Słyszę wodę.
Czekaj, tu rozstawiam, okej. W ogóle, ej, co tu robią? To są diamenty chyba? No niezłe diaksy. Dobra, ale one nie są teraz ważne. Mamy dosłownie jeszcze kilkadziesiąt sekund, żeby móc to postawić tutaj i stawiamy od razu wagonik, będzie szybki przejazd na drugą stronę i na drugiej stronie, w miejscu, gdzie jest wioska villagerów, postawimy sobie domek na takim drzewie, sekretny domek na drzewie, że tak powiem. Okej, tu idzie jeszcze, idzie, dobra, przechodzimy dalej. Bubcio, dawaj, jeszcze kawałek, mam takie wyczucie, że dosłownie troszeczkę nam brakuje.
Buduję, buduję.
O, diamenty znalazłem! Story! Ty, zobacz, tu jest wykopana dziura nawet, ja cię kręcę.
Diamenty?
Ty, albo ja to wcześniej uszykowałem i zapomniałem o tym. Bardzo możliwe. Dobra, tutaj jest to wyjście, Bubcio. Dawaj, ja teraz biorę do ekwipunku drabinkę. Widzowie, my oczywiście za chwilę włączymy sobie Game Mode Survival i to wszystko będziemy grali na Survivalu. Dobra, czekajcie, tu sobie zniszczę do tego momentu jeszcze, okej. Na Game Mode Creative już no jest kolorowo, ale jak włączymy Survival, to tak kolorowo nie będzie. Dobra, jest super i tu jeszcze zróbmy sobie takie coś. Idzie tu skoczyć? Czekaj, zróbmy może o tak. I teraz w ten sposób. Dobra, jest, mamy to. Dawaj, Bubcio, teraz w tą stronę tutaj. Co jest? Villagerzy chyba boją się tych postaci Inside Out. One tu wchodzą, uciekają przed nimi dosłownie. Dobra, Bubcio, dawaj, w tym miejscu stawiamy domek na drzewie. Robimy tutaj w ten sposób z kamienia, okej, przeciągnijmy to do góry. I Bubcio, poproszę cię, żebyś teraz tu u góry zrobił taką płaską platformę. Dobra? Weź postaw ją w miarę na szybko. Po prostu, żeby w razie co można było stąd uciec z tamtego miejsca i wejść sobie gdzieś tutaj. Płaską, szeroką platformę, weź to stwórz. Wiem, że ty jesteś cheaterem, dasz radę to w miarę na szybko postawić. Okej, zobaczcie, jak on tu stawia i za chwilę użyję właśnie takiej oto drewnianej siekierki. Zaznaczy sobie tak, jak teraz to robi i to, o właśnie, o tym mówiłem. Dobra, Bubcio, niech tutaj będzie, ja już lecę na drugą stronę, zapraszam cię w sumie razem ze mną. Ty, one się powoli zbierają na nas i jakieś obce potwory zaczęły nam chodzić tu u góry. Dobra, to jest moment, żeby stawiać turety, niszczyć most i walczyć z nimi. Widzowie, to się zaczyna dziać już teraz. Dobra, widzowie, zaczyna się, bo oni zaczynają spadać. Bubcio, niszczymy też całe terytorium. Ja wchodzę tutaj na dach, wpisuję game mode surv...
Kurde.
Albo nie, jeszcze wiem, co zrobię, ty. Niech one siebie atakują. Dobra, zobaczcie, ja jeszcze chwilę oszukuję trochę.
Idą, idą.
Co tu się dzieje, o stary? Działka, halo, działają czy nie działają? Czekaj, które to było to działko? Które to było ammo do tego?
Ła, ty, ale biją, ale biją.
<laughs> Widzę, co się dzieje.
Czy to działko działa?
A ja ginę.
Halo, działka mają działać. Dobra, nieważne. Ja włączam sobie Game Mode Survival. Game Mode Survival. I na mnie też teraz będą chodziły. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ile ich jest? Strzelajmy do nich. Z kałacha nawalam. Ja cię kręcę. Wszystkie postacie z Inside Out 2 zaczęły nas atakować. Dobra, co ja tu mam jeszcze?
Pomóż Aureoks.
Sonic... Czekaj, Sonic Rifle!
W lawie się topię.
Atakuje! O, co tu robi? Jaka broń! O stary! Ej, czekaj, gdzie one są? Co się dzieje?
Mocy, w lawie się topię.
Ja cię kręcę. Dobra, ja mam ochotę uciekać z tego świata normalnie chyba. Okej. Ej, czy one niszczą nam cały domek? Czy co tu się dzieje? Bo ja nie wiem. A, one się zablokowały o te przejście! Ojo, co jest? Przeteleportowały się! Nie! Czekajcie, mam tutaj swoje itemy. Całe szczęście. Nie, zostaw mnie ty! Nie wiem, złość, radość czy cokolwiek. Ej, Bubcio, czemu ty oszukujesz? Zmieniłeś na kreatywa. Widział...
Ja się pak <laughs> zostaw, nie, bo topię się.
Ej, ja cię wrzuciłem! A, bo ty chciałeś się po prostu uciec z tej lawy, okej, rozumiem, dobra, to ci wybaczam. Wrzuciłem ciebie jeszcze raz, sorry wielkie, nie widziałem. Mogę jeszcze raz ewentualnie strzelić z tego Sonic Rifle, okej. Jo, ale one są za mocne, ciężko to jest normalnie przeżyć. A kisz, jeszcze komar mi tu jakieś lata.
Kurde.
Uciekaj, komarze. Dobra, nie mam ammo, dobra, brakowało mi ammo. Jeszcze niszczyli te turety? Bez kitu, chyba tak. Ja nie mogę, te postacie są za mocne. Dobrze, widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku.
Zrzucają mnie do lawy, nie? Nie dam rady.
Ja wam dziękuję za oglądanie, ale się patrzy na mnie, a kysz stąd jeden mał i wpadł do lawy, bo chciał sobie do mnie przejść. Trzymajcie się, do zobaczenia już w następnym filmie. Na razie, puu!